Cześć, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na vloga. Jest niedziela, ja właśnie się pomalowałam, mam bardzo delikatny makijaż, ponieważ łzawi mi oko, bo słuchajcie, nie spałam dzisiaj w nocy za dużo, dlatego że byłam wczoraj w pubie. I to był ten dzień, kiedy, słuchajcie, pisałyśmy do siebie przez pół dnia, bo byłam tam z koleżanką jedną. Pisałyśmy przez pół dnia, zrzędziłyśmy. Iść, nie iść, będzie padać, ma być zimno, głowa mnie boli, nie mam humoru, a może zostaniemy w domu. Ogólnie, słuchajcie, ja mam taki... Takie z tym zostawaniem w domu, wiecie, nie za bardzo lubię, dlatego że impreza w domu to nie jest to samo, co wyjście do ludzi. W domu się siedzi cały czas. Ja Wam już nieraz mówiłam, że ja nie jestem fanką domówek. Mogę iść, ale jak mam wybór, to zdecydowanie bardziej wolę i zawsze wolałam wyjść na miasto. No i właśnie wczoraj na spontanie, słuchajcie, pojechałyśmy i właśnie takie wyjazdy są najlepsze, ponieważ <laughs> znowu spotkałyśmy pełno naszych znajomych i było genialnie. Naśmiałyśmy się, nagadałyśmy, natańczyłyśmy i ogólnie wróciłam chyba o po trzeciej, jeszcze gadałam przez telefon prawie do czwartej i słuchajcie, wstałam po siódmej. Kurde, ten mój organizm jest tak przyzwyczajony, że budzę się rano, ale to i tak było później niż zazwyczaj, bo ja przeważnie potrafiłam się budzić koło szóstej, a teraz obudziłam się tak, to było chyba pół do ósmej, coś takiego. Próbowałam zasnąć, ale niestety nie dało się, tak więc wstałam, zrobiłam sobie kawę, poszperałam sobie tam trochę w internecie. Mm. Zaraz Wam powiem o internecie, tylko jeszcze Wam powiem, że próbowałam czytać książkę, ale nie idzie mi. Pójdziemy zaraz do drugiego pokoju, pokażę Wam, jaka to książka, bo nawet nie pamiętam, jak ona, jaki ma tytuł. W każdym razie szperałam w tym internecie i zobaczyłam, że jest promocja na stronie Fabioli dzisiaj, a minus dziesięć procent. To nie jest jakoś dużo, natomiast chyba zamówię tą jasną torebkę, co Wam ostatnio mówiłam. I w planie miałam wziąć jednokomorową e, eskę, czyli taką, taki rozmiar, jaki mam teraz. Ale chyba jednak się, słuchajcie, skuszę na dokładnie taki sam model, jaki mam teraz, tylko właśnie wersja ta X S, mniejsza. Tak naprawdę ja nie wiem, czy ja takiego kloca potrzebuję na wyjścia, bo to jest jednak ta torebka, ona jest jednak ciężka i masywna i trochę mi tak czasami przeszkadza, więc ja nie wiem, czy mniejsza nie będzie lepsza. Teraz mam dużo jasnych bluzek, więc mogę nosić jasne torebki, także chyba ją, słuchajcie, zamówię. Jak przyjdzie, to oczywiście Wam pokażę. Co tam jeszcze? Aha, w internecie też, słuchajcie, weszłam sobie na Allegro, ponieważ będę kupowała farby do włosów. Poszukałam już sobie co i jak, ale jeszcze nie kupiłam, po prostu zrobię to później, bo zadecydowałam, że nie będę szła do fryzjera. Miałam w planie iść na początku grudnia, żeby raz jeszcze zrobić to samo, bo bardzo mi się te włosy podobają. Ten kolor już, ile ja mam te, te, ten kolor? Dwa tygodnie. I zobaczcie, jak on pięknie spływa. Ten kolor jest przepiękny, bardzo mi się podoba. Także znalazłam sobie jakieś właśnie fajne kolory z Color Touch, bo ja już nie będę robiła normalnymi farbami, tylko ewentualnie Color Touch. I właśnie chyba sobie zamówię do tego tą fanolę moją ciemniejszą na odrosty i zrobię sobie sama i w listopadzie, i w grudniu, i ewentualnie wtedy e, może w styczniu pójdę do fryzjera, to wtedy sobie odrost też podetnę. Ale słuchajcie, jestem tak z tych włosów zadowolona, one tak ładnie wyglądają, po prostu...
Bardzo. Świecą się i są takie w ogóle, tak, tak zdrowo wyglądają, także to jest no, no genialne w ogóle. Ta, ta, ta zmiana była mi potrzebna po prostu, bo ja się tak już źle czułam z tamtymi włosami. I tu nie chodzi o kolor, tylko po prostu o samą tą ich strukturę, o to jak one wyglądały, bo one były takie dość szorstkie, a to są takie mięciutkie i przyjemne. A jeszcze wczoraj nałożyłam sobie odżywkę proteinową i na to emolientową z Anwen i już w ogóle te włosy ładnie wyglądają, także... No i co jeszcze miałam Wam powiedzieć? Aha, dobra, to może pokażę Wam teraz puste opakowanie, bo będę szła na śmietnik. Słuchajcie, skończyłam ten balsam do ciała z Vis Plantis. Odżywczy, lekka formuła, róża. Słuchajcie, bardzo intensywnie pachnie różą. Tak mi się on przypomniał, bo ja ostatnio miałam tą odżywkę z An-, bo mówiłam o odżywkach z Anwen, a ja miałam tą z różą i ona właśnie tak samo mocno pachniała jak ten e, balsam. Ja nie wiem, czy on ma lekką formułę. Tutaj bym się trochę kłóciła, dlatego że ja miałam balsamy z lekką formułą i to nie do końca przypominało to. Ten balsam jest taki raczej z tych takich, yy, które trzeba długo masować, żeby wmasować skórę. Potem też trzeba dać mu czas, żeby jakby wchłonął się. Także nie wiem, yy, sam zapach super, on na pewno nawilżał tą skórę, moja skóra dobrze po nim wyglądała, ale no ja właśnie, wiecie co, właśnie męczą mnie takie produkty, bo ja lubię szybko się nasmarować i wiecie, założyć piżamę czy tam cokolwiek, a tutaj trochę tak miałam wrażenie, że to potem się klei, musiałam czekać i nie wiem, no na razie mam co używać, więc nie będę kupowała, ale to nie jest tak, że on jest zły. Nie, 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 to jest po prostu tylko mówię, że ta formuła nie jest taka zupełnie lekka, jak jakby mogła być. Dobra, i jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie, ostatnio robiłam też porządek w kosmetykach, jak we wszystkim zresztą. Jeszcze nie dokończyłam w ogóle tych domowych porządków. W każdym razie, słuchajcie, zobaczyłam, że mam ten krem z Tołpy. Już niedużo, to jest końcówka, ale ja nie wiem, czy mogę, ja go przestałam używać. Chyba tak sobie pomyślałam, że może zostawię go na, do wiosny. I wiecie co? Ja zobaczyłam tutaj z tyłu, że on ma trzy miesiące od otwarcia. Jest ważny. Nie wiem, kiedy ja go kupiłam. Czy to był czerwiec, czy to był maj? Ja go też, znaczy ja go kupiłam wcześniej, a nie, nie, nie otwierałam go od razu. Zaczęłam go używać właśnie chwilę później. Nie mogę sobie przypomnieć, natomiast wydaje mi się, że te trzy miesiące już minęły, ale postanowiłam go zużyć. I słuchajcie, używam go od tygodnia i on jest genialny. Jezus, jaki to jest fajny produkt. Dziwne w nim jest to, że on, on jakby sprawia wrażenie, bo to jest jakby pielęgnacja z makijażem, no bo on jednak nawilża tą skórę, ta skóra wygląda bardzo zdrowo. I co ciekawe, jak go nałożycie, to macie wrażenie, jakbyście nic nie miały na twarzy. I jak zaczęłam go stosować, to powiem Wam, że byłam trochę zawiedziona, bo miałam wrażenie, że on nic nie robi. Ta skóra po prostu miała wyrównany koloryt. Ale słuchajcie, jak dołożycie korektor, puder, wykonturujecie twarz, to zobaczcie, jak on pięknie wygląda. On cały dzień tak wygląda, do samego wieczora. Nic się nie roluje, nie, nie ma suchych skórek, po prostu ta buzia wygląda tak zdrowo, także polecam Wam spróbować ten krem. On jest naprawdę super i ja na pewno do niego wrócę, Nie wiem, po co mi te podkłady, bo jakbym szła nawet na imprezę, to ta buzia nawet tak jak teraz, ona się praktycznie niczym nie różni, tylko podkład jest po prostu cięższy i mam wrażenie, że gorzej wygląda na mojej skórze niż ten krem, także to jest genialny produkt. Przybliżę Wam, żebyście sobie zobaczyły tą nazwę. Uwielbiam i chyba się nie chcę sfokusować. Uwielbiam i na pewno, słuchajcie, jeszcze do niego wrócę. Nie wiem, co z tym fokusem tu się, tutaj się, o, teraz chyba dzieje. No, także słuchajcie, to jest tyle na tę chwilę. Idziemy teraz może do drugiego pokoju i pokażę Wam tą książkę, bo przecież kurde, już bym zapomniała. Ja w ogóle dzisiaj rano, słuchajcie, wstałam i zmieniłam sobie tutaj pościel. Pomyślałam sobie, że przecież mam piękne nowe prześcieradło z Ikei i poduszki, w ogóle wszystko, więc założyłam sobie, ale ostatecznie nie założyłam tych poduszek lnianych, bo jakoś mi takich szkoda, bo słuchajcie, Frania na pewno się do tego dobierze. Więc na razie póki co ich jeszcze nie założyłam, ale założyłam sobie to nowe prześcieradło i tak jest fajnie i pachnąco tutaj w pokoju, także nie wiem, czy też nie wstawię pralki jeszcze, bo jest taka ładna pogoda dzisiaj, jest zimno, ale nie pada, jest słońce, więc będę mogła to sobie na balkon wystawić, bo ja lubię ogólnie, jak pranie jest w domu, bo tak ładnie pachnie, ale wolę najpierw, żeby przeschło właśnie na zewnątrz, żeby tej wilgoci tak nie było w mieszkaniu, także dobra. Jeśli chodzi o książkę, to jest Robert Małecki Zadra. Mm, książka jest dość gruba, ja przeczytałam kilka stron, słuchajcie, kilka stron przez chyba trzy niedziele tak naprawdę. Czytam dwie strony i zamykam tą książkę. Ja nie wiem, co tutaj jest nie tak. Po prostu jest jakoś tak dziwnie napisana, że coś nie mogę przejść dalej. Ona miała bardzo dużo pozytywnych opinii, więc mam nadzieję, że słuchajcie, no jakoś nie wiem, wciągnę się w nią, bo wiecie, to też jest tak, że y, musi nam podpasować styl pisania autora i dlatego książki często mają tak skrajne opinie, natomiast tutaj akurat przy tej książce było bardzo dużo pozytywnych opinii, właśnie wręcz wszyscy pisali, że się ją bardzo fajnie czyta, że wciąga, więc no mam nadzieję, że mi jeszcze wciąg- wciągnie, ale póki co jestem trochę taka zniechęcona, bo mam ochotę czytać i nie mogę, no nie wiem, po prostu nie mogę się przemóc. Zobaczyłam też, że w Empiku jest promocja na, e, na różne książki, między innymi kryminalne i jest Wojciech Chmielarz Wyrwa. Wyrwa? Chyba Wyrwa. Ja już dawno chciałam tą książkę przeczytać, bo to jest jedna z tych, których nie czytałam, więc chyba zamówię. <laughs> Nie wiem, czy najpierw tej wyrwy nie przeczytam i nie wrócę potem do tej, bo nie wiem, mam ochotę po prostu na czytanie. Jakoś tak mi wzięło ostatnio. Nie zawsze tak mam, aczkolwiek przez ostatnie tygodnie jakoś tak co niedzielę regularnie czytałam, więc, yy, więc zobaczymy. Dobra, słuchajcie, ja uciekam, bo ględzę, ględzę, a muszę się ubrać. Także jeszcze iść na śmietnik. Także słuchajcie, widzimy się na pewno, yy, na pewno trochę później. Jedny, słuchajcie, padam, jestem tak zmęczona i w ogóle Głowa mnie boli, tyle emocji, bo zaraz wam opowiem, co mi się przydarzyło przed chwilą. W ogóle poznajcie mojego nowego kwiata, to jest fikus Dariusz, którego uwielbiam. To jest mój nowy kwiat, którego dostałam na urodziny. Wczoraj go przesadzałam w tą piękną białą donicę i teraz tak sobie tam stoi, ale docelowo ja kupię kwietniki i oczywiście te kwiaty będą troszeczkę w innych miejscach stały. Chcę też sobie zamówić taki wiszący kwietnik, więc zaraz usiądę chyba może, nie wiem, na Allegro i poszukam czegoś. Jeden w H M-ie znalazłam, ale ten z H M-u chyba będzie za mały, także poszukam czegoś na Allegro i jak zrobię już sobie tutaj piękną dżunglę w tym pokoju, to na pewno pokażę Wam te wszystkie kwiaty, bo mam jeszcze jednego nowego, ale on stoi tam u góry, więc, więc już teraz nie będę Wam pokazywała. Wkrótce na pewno zobaczycie. W każdym razie, słuchajcie, poszłam dzisiaj na cmentarz, ponieważ była taka ładna pogoda, że pomyślałam sobie, że pójdę, pochodzę, przejdę się, nie będę siedziała w domu, bo, bo po co? I tak sobie chodziłam, chodziłam, aż zadzwonił telefon. Ja bardzo nie lubię gadać przez telefon. Telefon to jest dla mnie taki przykry obowiązek, że muszę go odbierać i gadać. Natomiast zdaję sobie sprawę, że słuchajcie, no z niektórymi ludźmi a, nie mam możliwości spotkania się, więc to jest jakby jedyny, jedyna forma tego kontaktu. No to gadam wtedy, ale na przykład jak jestem w domu, to ja przeważnie mam, słuchajcie, wyciszony telefon, mam wyłączony y, internet. I jeżeli ktoś na przykład do mnie napisze na Messengerze, czy cokolwiek, nie wiem, gdzieko-, gdziekolwiek, to ja to widzę dopiero wtedy, kiedy usiądę przy kompie. Generalnie dużo siedzę przy kompie, ale y, też nie zawsze siedzę na tych stronach wszystkich, więc nie zawsze te wiadomości wszystkie widzę, od razu odpisuję. Cieszę się, że nie jestem uzależniona od tego, bo znam wiele osób, które po prostu żyją z nosem w telefonie i to nie jest fajne, bo szczególnie jak się jest w towarzystwie, także no niestety. Ale dobra, <laughs> wracając do, do historii. No i tak sobie szłam po tym cmentarzu, gadałam przez ten telefon i w pewnym momencie weszłam w taką alejkę e, takich grobów, bo no właśnie, bo słuchajcie, tu jest stary cmentarz koło mnie, ten, który widzę z okna, a tutaj jest nowy. Ja mieszkam pomiędzy nimi, także wspaniała miejscowa. W każdym razie ja tego nowego nie widzę, dlatego że on jeszcze jakby jest za takimi blokami. Ja mam tak naprawdę trzy minuty od siebie, żeby do niego dojść, ale ja go nie widzę jako tako. Poza tym też no nie mam jakby okna z drugiej strony, ale jakbym miała, to właśnie chyba te bloki by mi zasłaniały, także i tak bym pewnie nic nie zobaczyła. Na szczęście, no ile tych cmentarzy może być. Ale tutaj też są regularnie pogrzeby, no bo ludzie mają wykupione miejsca, mają też rodziny tutaj, więc są jakby chowani z rodzinami, także tu regularnie, szczególnie w sobotę, jak na przykład się maluje przy oknie, widzę, jak idzie ksiądz, trumna i w ogóle przyjeżdża. Także chodziłam sobie w takich starych grobach przy, już przy takim płocie. Tam często siedzą za tym płotem pijaki w ogóle, bo tam są takie krzaczory i taką malinkę sobie tam zrobili. Wspaniałe, romantyczne miejsce przy, przy cmentarzu, krzyżach i świeczkach. No i tak sobie tam chodziłam. Chodzę, chodzę, chodzę i to są takie groby dzieci z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. I tam mało kto chodzi, ale że ja nie chciałam iść do domu, to sobie tam chodziłam.
I tak, słuchajcie, gadam, gadam, gadam i w pewnym momencie patrzę, a przy jednym grobie <laughs> na ławeczce leży torebka. Jezu, wiecie co, wpadłam w panikę, nie wiedziałam, co mam z tym, no może nie w panikę to za duże słowo, ale nie wiedziałam, co mam zrobić. Mi się pierwszy raz coś takiego przydarzyło. I tak stałam tam i tak się patrzyłam, bo mówię, może ta pani poszła, nie wiem, gdzieś tutaj chodzi po tym cmentarzu i zaraz się wróci po tą torebkę. I tak stałam chyba z pół godziny, gadałam przez telefon i w pewnym momencie już mi się zaczęło zimno robić, bo to już też w sumie się zaczęło ściemniać. Mówię, Jezu, co tu zrobić? I słuchajcie, no, zostałam namówiona do tego, żeby tą torebkę zabrać. Tak się bałam ją wziąć, bo mówię, kurde, zaraz coś mi wyleci z tych krzaczorów i powie, że ukradnę coś z tej torebki. Totalnie nie wiedziałam, co mam zrobić. I słuchajcie, wzięłam tą torbę, przyszłam do domu. W torebce były klucze, papierosy i portfel, gdzie były dwie karty do bankomatu oraz e, dowód osobisty. Na szczęście znalazłam tą panią na Facebooku. Wiedziałam, że to jest ona po kilku tam rzeczach. Bardzo łatwo było akurat e, odgadnąć, że to jest ta pani konkretna. I napisałam do niej, czy nie zostawiła torebki. I w sumie ona się nie odzywała przez ileś tam i odezwała się do mnie jakoś tak przed chwilą, bo akurat wrócili, słuchajcie, bo oni mieszkają w Gdańsku. I wrócili, zaczęli szukać tej torebki. Wpadli też trochę, oni wpadli w panikę, bo wiecie jak to jest, zgubić dowód i karty do bankomatu, no najgorzej. Się bardzo ucieszyła, że oddałam ją tą, jej tą torebkę. Chwilę sobie pogadałyśmy w ogóle i tak mi się miło zrobiło, wiecie, bo oni mi tak dziękowali, mówili, że w ogóle są w szoku, że, no, że mają tą torebkę z powrotem, bo mówią, że nie spodziewali się i że przywróciłam im wiarę w ludzi. Takie miłe było, wiecie, bo ja też bym chciała kiedyś spotkać kogoś takiego na swojej drodze, dlatego że to nie jest nie wiadomo jaki wyczyn. To jest moim zdaniem normalne zachowanie, że ktoś coś znajduje i oddaje. Tym bardziej, że tam nic nie było w tej torebce. To są najgorsze te karty, to wszystko i tak na, i, i te klucze do domu. No po co mi to wszystko tak naprawdę, wiecie o co chodzi? Też cud nad Wisłą, że ona tego Facebooka miała, bo jakby nie miała tego Facebooka, no to tutaj byłby problem. Nie wiem, jakbym ją znalazła. Nie mam pojęcia, co bym zrobiła wtedy. I też mi to przeszło przez myśl, ale wierzyłam w moc Facebooka, że jednak gdzieś tam będzie. No i faktycznie była. Wiecie, tak nawiązuję do tego Facebooka, dlatego że całkiem niedawno, jak była ta awaria tego Facebooka, to pierwsze, co sobie pomyślałam, aleluja, w końcu. Ja wiem, że my już teraz bez tego nie potrafimy żyć, jesteśmy poniekąd uzależnieni od aplikacji, ale ja nie mówię od siedzenia na tych portalach, tylko no różne aspekty życia są uzależnione od na przykład, ja nie wiem, ja zamawiam jakieś tam rzeczy dla Frani przez Facebooka, albo mam kontakt z niektórymi, znaczy z niektórymi ludźmi tylko przez Facebooka, niektórzy pracują i zarabiają na tym, na Instagramie na przykład, wiecie o co chodzi, także mm, no bez tego żyć się już raczej nie da. Także słuchajcie, mega się cieszę, że tak to się skończyło. Jestem po prostu dumna sama z siebie, dlatego że mam takie poczucie, że zrobiłam coś dobrego, chociaż nic nie zrobiłam, po prostu zrobiłam to, co do mnie należało, ale fajnie, wiecie? Pani się tak ucieszyła, Boże. No i niech się cieszy, kurde. Na drugi raz jak znajdę, mam nadzieję, że nie znajdę, bo ja nie chcę takich sytuacji, bo Bo mi to potem stresuje, aż mi, słuchajcie, głowa rozbolała, bo ja się tak zastanawiałam, mówię, co będzie z tą torebką, jak ja tej pani nie znajdę? Mówię, Jezu, przecież na policję z tym nie pójdę. Powiedzą, jakaś nienormalna. No, także dobra, słuchajcie, to jest tyle. Ja idę się kąpać, bo ja już nie mogę, ja ledwo siedzę i z tych emocji po prostu. Także muszę się wykąpać, zrobię sobie jakąś dobrą herbatę do picia i włączę, mam nadzieję, jakiś horror. Jak coś obejrzę, to jeszcze się jutro z wami połączę i na pewno wam opowiem. Ale póki co nie mam pomysłu jeszcze. Nie wiem, może coś na Netflixie będzie. Wy mi jakieś tam seriale polecałyście, tylko właśnie ja bym chyba nie chciała dzisiaj oglądać yy, serialu. Bardziej mam ochotę na film, na jakiś konkretny, straszny film. Zbliża się Halloween, to chyba dlatego. Także dobra, zobaczymy. Jak coś znajdę, to wam jutro powiem, a tymczasem uciekam do jutra. No i mamy poniedziałek. Ja właśnie wróciłam z pracy. Po pracy zaszłam do Żabki, ponieważ przyszła ta koszula w rozmiarze M. Zaraz wam ją pokażę. Ale ona jest tak brzydko sprasowana, już możecie zobaczyć po kołnierzyku. Ona się w ogóle nie układa. Tu mi sterczy, bo to jest tak dziwnie przeprasowane. Ja wam to zaraz wszystko pokażę. Tylko chwilę sobie z wami pogadam, ponieważ e, wyobraźcie sobie, że wczoraj zapomniałam o mojej torebce z Fabioli. Jeny, miałam to w głowie przez cały czas, potem jakoś gdzieś mi uciekło i obudziłam się w nocy i mówię, ja pierdzielę, nie zamówiłam torebki. Ale nie wiem, czy tak nie miało być, dlatego że słuchajcie, rano siedziałam sobie na Instagramie. Jak wiecie, Instagram, kopalnia w ogóle inspiracji wszystkiego. I zobaczyłam piękną torebkę u jednej dziewczyny w kolorze szaro-beżowym, taki kolor taupe. Ja ogólnie, jak wiecie, uwielbiam takie rzeczy. Ostatnio kupiłam swetery w H M-ie, potem bluzkę, bo to jest taki kolor bardzo właśnie popularny w H M-ie. I jak zobaczyłam tę torebkę, tak sobie pomyślałam, ja bym taką chciała. Ona ma akurat jakąś tam markową, natomiast e, muszę poszukać, bo na pewno jakieś takie właśnie, takie bardziej przyziemne firmy też mają takie torebki. Nie wiem, czy ma Fabiola, natomiast będę szukała, dlatego że chyba, słuchajcie, tak miało być z tamtą torebką, bo jak wiecie, ja chciałam taką bardzo jasną, prawie białą, ale tak sobie teraz myślę, że na teraz ja noszę dużo brązowych, właśnie takich beżowych ubrań, szarych, to by było, znaczy szarych mało, ale jakąś chustę mam szarą i tak dalej, więc to by ładnie wyglądało, także będę szukała zaraz, no muszę się zmobilizować, bo dzisiaj o osiemnastej trzydzieści wychodzę do znajomych, natomiast em, do tego czasu mam jakieś dwie czy trzy godziny, to mam nadzieję, że uda mi się coś poszukać w internecie, ewentualnie zamówić. I też zrobię zamówi- zamówienie na Allegro, ponieważ ostatnio Wam mówiłam, że nie wiem kiedy to było, że mam zrobić to zamówienie wczoraj? I w końcu też nie zrobiłam, po prostu w ogóle nie siedziałam praktycznie przy kompie, więc yy, ani filmu nie obejrzałam, także <laughs> ja nie wiem w ogóle, co był za wieczór. W ogóle słuchajcie, cała ekipa sobotnia z imprezy jest chora, praktycznie wszyscy są chorzy. Ja też się czuję tak dziwnie, ale tak nie wiem, czy to chorobowo, czy, czy, czy o co chodzi. Natomiast słuchajcie, dwie osoby w tym towarzystwie to nauczyciele.
Którzy mówią, że dzieci chodzą chore po prostu do... Dzieci są chore w szkołach i rodzice je puszczają, one siedzą, smarkają, kaszlą i niestety ci nauczyciele potem, mimo tego, że są zaszczepieni, to też zawsze coś, słuchajcie, złapią. I właśnie, no, przebywanie w takim <laughs> towarzystwie niestety skutkuje tym, że również można się zarazić. Ja nie wiem, czy ja będę chora, mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że to jest jakieś chwilowe, ale jak nie plecy, to teraz to, słuchajcie, no <laughs> co za to, muszę towarzystwo zmienić, bo po prostu co za chorowici ludzie. W każdym razie, jeśli chodzi o tę koszulę, przejdźmy do tej koszuli może. To jest ta M K. I ogólnie ona jest tak brzydko sprasowana, że ciężko tutaj wyczaić, jak ona będzie wyglądała, bo nie chcę mi się jej specjalnie prasować, bo też mi się wydaje, że jak ją się wypierze i powiesi i tak dalej, to ona też troszeczkę ten fason jakby nabierze kształt, jak się ją założy, ponosi. Natomiast teraz ona wygląda co najmniej dziwnie, ponieważ tak, kołnierz, zobaczcie, co jest z tym kołnierzem w ogóle, Jezu, tragedia. Tu jest jakoś dziwnie przyprasowana, że tutaj strasznie sterczy to miejsce, zobaczcie. Fakt jest taki, że ta koszula ma szerokie rękawy, ale no bez przesady, słuchajcie, no to co tu jest, to jest jakieś dziwne. I tak się teraz zastanawiam, co z nią zrobić, ponieważ ja i tak jedną zostawię, tak czy siak, dlatego że e, wiecie, że taka sama koszula jest w ogóle do spania za siedemdziesiąt dziewięć złotych, także <laughs> w razie czego będę miała do spania, bo ona jest bardzo wygodna wbrew pozorom. Ale mi się podoba, tak wiecie, na przykład właśnie tak jak wam ostatnio mówiłam, do shortów czy do czegoś tam, żeby ją nosić. Tyle, że tu mam problem z tym rozmiarem, bo to jest bawełna, więc też wydaje mi się, że po praniu może być tak, że ona się troszeczkę skurczy. A ja wolę zdecydowanie te większe ubrania, także nie wiem, co mam teraz zrobić. Ta strona tak nie sterczy, bo ta chyba nie jest aż tak przypro-, no ta nie jest tak przyprasowana, ta jest bardziej tu, jest ten, zobaczcie, ten kant, a tu jest jakoś tak dziwnie z tyłu i przez to to jest, wszystko stoi. Ja nie wiem, zobaczcie. Zobaczcie, gdzie jest ramię, a gdzie jest ten kant przyprasowany. Jezu, kto tak zrobił? Także nie wiem, zastanowię się, co z tą koszulą, którą mam zostawić, ale myślę, że za dwadzieścia dziewięć złotych to ona może po prostu zostać ze mną. Ona mi się tak czy siak przyda. Jak nie do chodzenia, to do spania. Także dobra, słuchajcie, w takim razie uciekam teraz. Idę poszukać tej torebki, postaram się zrobić jakieś zamówienie i pozamawiać te farby do włosów i jakieś tam inne rzeczy. Kwietnik jeden znalazłam. Także jak uda mi się to wszystko, to zrobię przed wyjściem. No i tyle. Także żegnam się z wami i myślę, że jeszcze połączymy się jutro. A i jeszcze jedno, będę też zmywała paznokcie, bo słuchajcie, ten lakier, który jest taki piękny, ostatnio wam go pokazywałam, niestety, ale strasznie złazi. Pamiętam, jak nie miałam pomalowany pierwszy raz, czy drugi tam raz na początku, jak go kupiłam, to on mi się trzymał praktycznie przez cały tydzień, a teraz mam go dwa dni, trzeci dzień i słuchajcie, wygląda tragicznie, także nie lubię takich paznokci. Mimo tego, że to jest jasny lakier, to ja to po prostu widzę, także idę zmyć te paznokcie i... No i, i tyle. I pomaluję sobie na pewno jakąś odżywką, bo na razie mi się po prostu nie chce malować. Także dobra, teraz już naprawdę uciekam <laughs> i do później albo do jutra.
I mamy wtorek, ja właśnie wróciłam z pracy i w zasadzie posiedziałam pięć minut, poprawiłam trochę makijaż i jadę dalej, dlatego że jedziemy z koleżanką <laughs> oddać ten dywan. Ona jedzie oddać swój, ja swój, dlatego że zajmuje mi miejsce, a w Ikei jest chyba tak, że do czternastu dni jak się odda, to dostaje się zwrot kasy, a powyżej czternastu dni zwrot na kartę podarunkową, jakoś tak, więc e, nie ma co przedłużać, wezmę ten dywan, wezmę też ten stojak na kwiata, co Wam mówiłam. Dzisiaj w końcu zrobiłam zakupy, zamówiłam to, co Wam ostatnio mówiłam, te farby do włosów, zamówiłam stojak na kwiata, nie wiem, czy będzie dobre. Jak przyjdzie, Wam oczywiście wszystko pokażę. Zamówiłam też wagę kuchenną, ponieważ ja nie miałam nigdy i myślę, że się przyda, nie tylko do ważenia farb do włosów, bo czasami tak na oko lałam, a tak się nie powinno robić. Albo mierzyłam na podstawie takiej starej butelki, ale to też jest takie, wiecie, bez sensu. Lepiej normalnie mieć taką właśnie wagę i sobie tam wszystko odmierzać tyle, ile trzeba. Także to i coś jeszcze kupiłam. A, i taką fajną świecę, ale to też Wam, słuchajcie, pokażę, taka ona pachnie wanilia i drzewo cedrowe, jakoś tak, i ona oddaje takie, znaczy daje taki odgłos, jakby drzewo się paliło, wiecie, o co chodzi, no super jest ta świeca, ja już ją wąchałam na żywo, ją widziałam i naprawdę jest genialna, także kupiłam i jak wszystko przyjdzie, to Wam pokażę, ale to już na pewno będzie przyszły vlog, tak mi się przynajmniej wydaje, także... A może zrobię taki haul w sumie z Allegro z tymi rzeczami? No nie wiem, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. W każdym razie teraz uciekam i postaram się jeszcze z Wami połączyć jutro na chwilę. Mam nadzieję, że ten vlog nie będzie za długi, bo znowu, słuchajcie, straciłam totalnie orientację i nie wiem, ile mam materiału. Także dobra, uciekam i do zobaczenia później. Albo zamiast tyle ględzić, pokażę Wam jeszcze na koniec tego vloga strój dnia. Jeśli chodzi o kurtkę, to jest ta kurtka z Zary. To jest to taka, którą kupowałam na wyprzedażach jakiś czas temu. Ona jest bardzo wygodna, tyle że jest szeroka i raczej nie należy do najcieplejszych. Dlatego założyłam sobie sweter też z Zary, taki cardigan pod spód. Mam też body, też z... Jezu, wszystko z Zary mam znowu. Z Zary. Nie wiem, czy nie kupię sobie jeszcze białego, bo jak się okazuje, właśnie pod takie swetry bardzo fajnie to body wygląda. Nigdy nie lubiłam tak nosić, ale oczywiście zobaczyłam na Instagramie dziewczynę, która tak nosi i mega mi się to spodobało. Ja ten sweter miałam jeszcze w spodniach schowany, ale no, no teraz jakoś tak wyciągnęłam i nie wkładam, bo po co. Spodnie to są mom jeans, trochę tutaj się wszędzie wygniotły, no bo siedziałam cały dzień, więc e, to są te takie szare, ciemne i do tego Reeboki. I teraz biorę też torebkę, Jezu, z Zary. Także słuchajcie, uciekam. Szukałam też dzisiaj torebki w kolorze taupe, ale niestety nie znalazłam, także jak znajdę i kupię, to też Wam pokażę w przyszłych filmikach, a jak nie, to może napiszcie też w komentarzach, jeżeli macie coś do polecenia fajnego właśnie tego typu. Także tylko w tym kolorze takim szaro-beżowym. Także słuchajcie, uciekam. Dzięki wielkie za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Także do zobaczenia, pa!